30 lipca, Ilona Wróblewska-Czarnocka, witam Państwa serdecznie i zapraszam na Teledzień. Koniec rządowych dopłat do ciepła oznacza to, że już w sierpniu mieszkańcy zapłacą pełną cenę za ogrzewanie. Najbardziej nasze portfele odczują to w sezonie jesienno-zimowym. W tej sprawie zorganizowano dziś konferencję prasową w Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej w Bełchatowie, podczas której przedstawiciele spółki wyjaśnili powody zmian oraz przedstawili prognozy, jak mogą wyglądać rachunki po wygaśnięciu rządowego mechanizmu osłonowego.
Celem spotkania tego dzisiejszego, które wywołaliśmy niejako, jest chęć szerszego zwrócenia uwagi na zakończenie obowiązującego rządowego mechanizmu dopłat do cen ciepła. Ten mechanizm nie został przedłużony, czy został wyłączony właściwie z dniem 30 czerwca tego roku. Tym samym od 1 lipca 2025 roku ceny ciepła zostały uwolnione. Tak myślę, że powinniśmy o tym mówić. Oznacza to, że do tej pory, czyli od roku 2022, obowiązywały mechanizmy takie ochronne wprowadzone przez rząd, które polegały na tym, że część faktury de facto, czy tej opłaty za ciepło była dofinansowana w pewnym sensie przez państwo, przez rząd, a część płacili odbiorcy. Czyli uprzedzając ewentualne pytania, nie jest to związane z czymś takim jak wzrost ceny. Nie mamy do czynienia kompletnie ze wzrostem opłaty za ciepło. Mamy do czynienia z typowym, tak jak wspomniałem wcześniej, uwolnieniem kwoty. Natomiast no, finalnie tutaj myślę, powinniśmy być uczciwi w stosunku do wszystkich. My też jesteśmy odbiorcami ciepła. No, że te ceny nie wzrosną, ale 100% każdy będzie musiał z nas zapłacić. Kiedyś w zależności od taryfy było to 60-70%, tak, średnio. Teraz trzeba będzie zapłacić 100%, niestety. Doszło do takiej sytuacji. Natomiast tak, jeśli chodzi o nas jako Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Bełchatowie, my informowaliśmy już naszych odbiorców, klientów od miesiąca właściwie ich informujemy, także dostali pierwszą informację w fakturze jeszcze obniżonej, czyli za czerwiec, więc na początku lipca taka informacja została przekazana w fakturze, ale to nie tylko, bo wiem, że może strona PEC nie jest jakoś szczególnie odwiedzana, natomiast w aktualnościach też jest ta informacja w taki bardzo przystępny sposób przekazana. No i też wystosowaliśmy takie specjalne pisma do wszystkich wspólnot, które też we własnym zakresie powinny bezpośrednio swoich tutaj klientów de facto, jakimi są już ludzie, informować, tak, czy mieszkańcy. To są najważniejsze rzeczy. Natomiast tak, czy jakieś pytania może są tutaj od razu?
Tak. Ja bym chciała zapytać, <clears throat> czy dobrze rozumiem, że średnio rachunek wzrośnie teraz, wzrośnie w cudzysłowie, o jakieś 30-40%, tak należy to rozumieć?
Mhm. Nie, średnio liczymy, bo wie Państwo, to wszystko zależy od grupy taryfowej. U nas jest tych grup 4 i zróżnicowanie jest duże.
Rozumiem.
Wczoraj to przeliczaliśmy, więc temat jest bardzo taki na czasie. Pomiędzy 25 a 30% realnie. W zależności oczywiście od też zużycia, tak?
Mhm.
No bo to jest ta kwestia, biorąc pod uwagę zużycie w czerwcu w tej samej wysokości i w lipcu, będzie to przesunięcie w tej samej grupie taryfowej w granicach 25-30%.
Mhm.
Tak można zaryzykować, tak trzeba jednoznacznie wskazać, że taka będzie nie podwyżka, tak jeszcze raz mówię, to jest zmiana ceny, ale związana z jej uwolnieniem de facto i z brakiem mechanizmu osłonowego.
No tak, no ale
Nic
na początku sierpnia te pierwsze rachunki takie jeszcze.
Za lipiec już, czyli za ten miesiąc, który się kończy, zaczniemy fakturowanie właściwie z początkiem miesiąca, więc wszystkie faktury już za lipiec no, będą podlegały tej, już bez tego mechanizmu będą. Natomiast no teraz Państwo pewnie też sobie wszyscy zdajemy sprawę, nie jest to czas, w którym poczujemy to w jakiś sposób taki drastyczny. Będzie to miało miejsce dopiero w sezonie grzewczym finalnie. Natomiast wiemy, że w ministerstwie, no teraz to właśnie w którym? W ministerstwie prawdopodobnie, no właśnie, Ministerstwo Klimatu, Energii, tak?
W Ministerstwie Energii w tej chwili powstało.
Pewnie?
Tak?
No w energii tutaj będzie teraz, będziemy podlegać. W Ministerstwie Energii są prowadzone prace, jak na razie koncepcyjne, które mają coś ograniczyć, ale nie wiemy co. Czy to jest kwestia taryfy, czy to jest kwestia jakiegokolwiek innego mechanizmu, który miałby ograniczyć tą te wzrosty, z którymi mamy do czynienia, więc mamy taką cichą nadzieję, że do tego rozpoczęcia sezonu coś w tej sprawie się zadzieje. Jest nowy minister, no więc mamy nadzieję, że będzie chciał się też tutaj wykazać.
Choć tegoroczne lato jest dość kapryśne, promieniowanie UV działa niezależnie od temperatury i pogody. Bełchatowski sanepid apeluje o rozwagę i przypomina, nawet w pochmurne dni warto chronić skórę przed słońcem.
Takim najbardziej znanym nowotworem skóry to jest czerniak, czerniak złośliwy. I skąd on się bierze? Ano, bierze się stąd, że są to komórki pigmentacyjne, które po prostu w zetknięciu z promieniami UVA, UVB ciemnieją i po prostu rozwija się coś w postaci znamienia. I musimy na to znamie bardzo uważać, dlatego powinniśmy bardzo dokładnie oglądać nasze ciało, sprawdzać, czy mamy jakieś znamiona, czy nie. Wiemy, że są różne fenotypy skóry i różnie reagujemy na to słońce. I jeżeli jest to osoba, która ma dużo pigmentu, jest śniada, ma ciemne oczy, więc ten barwnik melaniny jest większy i ta osoba na pewno opala się łatwiej i dla niej te promienie słoneczne nie są tak szkodliwe, jak na przykład dla osoby o jasnej karnacji, jasnych włosach, jasnych oczach, czy też dla osób rudych z piegami. No bo te osoby to już naprawdę bardzo muszą się chronić przed słońcem, bo one po prostu ulegają poparzeniu, więc tutaj ten filtr zakładany na twarz to jest krem 50 co najmniej, prawda? No ta 50. Nakładanie tego kremu też z filtrem powinno odbywać się w ten sposób, że nie raz się posmarujemy i już jest koniec, tylko jak jesteśmy, plażujemy, to co jakiś czas powinniśmy ten krem sobie dozować, zwłaszcza po kąpieli w morzu. No i lekarze zalecają, żeby korzystać z kąpieli słonecznych w godzinach od 11 do 16. No a wiemy doskonale, że jak jesteśmy na urlopie, to chcemy tego słońca jak najwięcej, zwłaszcza jeżeli pogoda jest na przykład taka kapryśna jak w tym roku w Polsce. Więc starajmy się wtedy minimalizować te promienie słoneczne, korzystać, ale właśnie, tak jak powiedziałam, kapelusz gdzieś się schronić. Bo wróćmy teraz do tego czerniaka. Jest takie abecadło czerniakowe, czerniak A, czyli asymetria, B, poszarpane brzegi, C, kolor czerwony albo czarny, D, duży rozmiar i E, ewolucja, bo on się zmienia, ewaluuje. Może zmieniać kształty, z jednej strony się może wylewać, z drugiej strony te poszarpane brzegi, więc tu jest No taka prośba i uwaga, żebyśmy się badali. Jeżeli mamy te znamiona, badajmy się u lekarza dermatologa bądź u lekarza onkologa, dlatego że no nie możemy tego tak zostawić. Czy czerniak jest dziedziczny? Nie, nie dziedziczymy go. Jeżeli jest w porę wykryty, to w 90% można go wyleczyć. No, można mieć czerniaka nawet wokół, więc nie tylko na skórze, ale również i w gałce ocznej, więc też dlatego tutaj wspominałam o ochronie okularami. No i drodzy Państwo, to jest też taki apel do tych osób, które, szczególnie panów, którzy na przykład pracują przy budowie drogi, czy w ogrodzie, czasami bez koszulki, te promienie słońca tam przenikają, mają znamiona, ale co tam, praca w ogródku, naświetlenie duże słoneczne, może jest i piękna opalenizna, ale jeśli są znamiona, zakładajcie koszulki, ochraniajcie swoje ciało, dbajcie o to, bo mimo że czerniak nie jest genetycznie przekazywany, to jednak może się zdarzyć tak, że w grupie rodzinnej mamy ten sam fenotyp skóry. I jeżeli jedna osoba z rodziny zachorowała, to jeżeli mamy ten sam fenotyp skóry, też w jakiś sposób może to się odbić na naszym zdrowiu.
Dwie wystawy, dwa zupełnie różne światy i jedno wspólne miejsce, Galeria MCK na piętrze. Już w czwartek, 31 lipca, Bełchatowskie Towarzystwo Fotograficzne zaprasza na wyjątkowy wernisaż. Pierwsza z nich to zbiorowa wystawa zdjęć członków BTF-u zatytułowana Blizny. To temat, który członkowie BTF-u ujęli w osobisty, wielowymiarowy sposób, pokazując, że każda rana niesie ze sobą historię. Na wystawie będzie można zobaczyć zdjęcia Agnieszki Cecot, Agnieszki Kępińskiej, Joanny Olejnik i Małgorzaty Politańskiej. Poza tym swoje prace pokażą również Longina Rychlewska, Andrzej Juchniewicz, Robert Komora oraz Jerzy Kurek. Birma w obiektywie Czesława Pelcyna to tematyka drugiej wystawy. Kupiłem sobie motocykl i to pozwoliło mi dotrzeć do miejsc, w które turyści w autobusach nie docierają. Bywałem w miejscach, które nie były odwiedzane przez turystów. To było dla mnie ważne, bo chciałem zobaczyć, jak żyją zwykli ludzie, podkreśla sam artysta. Warto zatem w czwartkowe popołudnie zajrzeć na wernisaż. Będzie to bowiem doskonała okazja, by spotkać się z autorami zdjęć i porozmawiać o inspiracjach czy technikach. Początek wernisażu o godzinie 18.
Funkcjonariusze Łódzkiej Służby Celno-Skarbowej z Krajowej Administracji Skarbowej przejęli na terenie Łodzi kontrabandę wartą ponad 85 tysięcy złotych. Na targowisku Górniak i na targowisku Bałucki Rynek oraz na terenie prywatnej posesji zabezpieczyliśmy ponad 66 tysięcy sztuk nielegalnych papierosów, 29 litrów alkoholu, I 21 kg tytoniu bez polskiej akcyzy. Zajęliśmy również 91 sztuk e-papierosów i pojemniki zawierające prawie 5 litrów płynów do e-papierosów. Część zabezpieczonych towarów przechowywała 52-letnia kobieta, której grozi wysoka grzywna.
To wszystkie informacje w dzisiejszym teledniu. Dziękuję za uwagę. Dobranoc.